Moja babcia kazała mi obiecać, że nigdy nie usiądę w jej bujanym fotelu i właśnie odkryłem przerażający powód dlaczego. Po jej pogrzebie moi rodzice uparli się, że musimy zatrzymać jej fotel. Był stary, drewniany z odpadającą zieloną farbą. Najpierw stał tylko w rogu salonu i zbierał kurz. Ale po miesiącu zaczęliśmy zauważać dziwne rzeczy. Fotel zmieniał położenie. Najpierw patrzył na okno, potem na telewizor, potem na drzwi wejściowe. Nikt nic nie mówił. Wszyscy po cichu uznaliśmy, że lepiej go nie ruszać. A potem zaczęły się dźwięki. Każdej nocy około trzeciej nad ranem słyszałem powolne, rytmiczne skrzypienie z salonu. Myślałem, że to mój umysł płata mi figle. Ale czwartej nocy zobaczyłem, jak fotel się poruszał. Kołysał się tam i z powrotem, jakby ktoś na nim siedział, chociaż w pokoju nikogo nie było. Rano powiedziałem o tym tacie, a on wcale nie wyglądał na zaskoczonego. Ona tylko odwiedza, nie przeszkadzaj jej, powiedział i nalał sobie kawy. Następnej nocy nie wytrzymałem. Szedłem do salonu o drugiej czterdzieści cztery, schowałem się za kanapą i czekałem. Dokładnie o trzeciej fotel znów zaczął się kołysać, ale tym razem coś się zmieniło. Wyglądało, jakby ktoś niewidzialny naprawdę na nim siedział i się poruszał. Wybiegłem z pokoju i nie mogłem spać. Postanowiłem ustawić starą kamerę z piwnicy i nagrać wszystko. Kamera była skierowana prosto na fotel. Rano obejrzałem nagranie. Przez pierwsze minuty nic się nie działo. Ciemny salon i fotel w rogu. Ale o drugiej pięćdziesiąt dziewięć cień przesunął się po podłodze. Potem usiadł na fotelu, który zaczął się bujać. Nagle cień zaczął robić coś rękami. Wyglądało to jak szydełkowanie. Babcia kochała robić na drutach. Szaliki, swetry, ubranka D L A L. Kamera pokazywała dłonie poruszające się tak, jakby nawijały włóczkę, której nie było. Zamknąłem laptopa i pobiegłem do rodziców. Wtedy przyznali się, że babcia kazała im obiecać, że nigdy nie pozbędą się fotela, nigdy i nigdy w nim nie usiądą. Myśleli, że to przesąd, ale teraz już nie byli pewni. Tamtą nocy próbowałem to zignorować. Założyłem słuchawki, puściłem głośną muzykę i bawiłem się przez całą noc kiełbasą. Ale o trzeciej znów usłyszałem skrzypienie. Tym razem było głośniejsze, jakby była zła. Rano wszystkie zdjęcia w salonie były obrócone, a na fotelu wyryte było jedno słowo. Zostań. Błagałem rodziców, by pozwolili mi spalić fotel, ale powiedzieli, że to tylko ją rozwścieczy. Więc wyciągnąłem go na chodnik, gdy spali, i zadzwoniłem po firmę, która miała go zabrać w nocy. Ale rano dostałem S M S. Hej, mieliśmy zabrać fotel z waszego ganku, ale nic tam nie było. Widzieliśmy tylko ślady stóp prowadzące do środka. Zadzwoń, jak znów będzie gotowy. Pobiegłem do salonu i tam był. Stał znów w rogu, ale wszystko zmieniło się ostatniej nocy. Obudziłem się i usłyszałem skrzypienie. Wyszedłem z pokoju i zobaczyłem, że stoi dokładnie przed moimi drzwiami. Stałem sparaliżowany, gdy kołysał się tam i z powrotem, aż w końcu się zatrzymał. Myślałem, że mój koszmar się skończył.